Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w Lekkostronniczym.
Dzień dobry.
Lekkostronniczy to program trochę dosyć zabawny, bym powiedział.
Mm. Pogadanka.
Dosyć zabawny. Nie, bywa śmieszny. Bywa śmieszny.
Tak. What? No other way?
No other way.
No other way?
There, there's no other way.
There's no other way?
Tak dostałem tę koszulkę.
Fajna stylóweczka.
Dostałeś koszulkę z No Other Way?
Ze speech, ze speech w Kalwarii Wacławskiej.
Kiedy? Co?
O, Ola wie, Ola wie w ogóle, bo Ola
No to jak, beze, jak beze mnie nic nie wiem ja. A Ola wie.
Ola wie jak...
Nie, no to kur...
Bo jak dzwoniłem do Oli
Nie, stop. Ola wie, a ja nie wiem o czymś? Kiedy tam byłeś?
w lipcu.
A, to może mi mówiłeś.
<laughs> Myślę, myślę, że mogłem ci mówić.
<laughs> Mogłeś mi mówić. I to był event jakiś...
Dla młodych. Franciszkańskie spotkanie młodych.
To czemu ciebie zaprosili?
trzydzieści pięć mam, uff.
A, to bo już trzydzieści pięć, przepraszam, przepraszam.
Myślałem, że siedemdziesiąt. Kilkanaście.
Mogli powiedzieć, że pięćset.
Że pięćset.
Ty masz trzydzieści pięć, ja mam trzydzieści siedem. Stary, ty masz ciągle trzydzieści, bo to się tak na to patrzy. Ty masz ciągle trzydzieści, a ja mam prawie czterdzieści.
Mm.
Mhm.
Ty, mam wrażenie, chciałbyś być starszy. Ty, ma, ty masz taki syndrom dziecka pięcioletniego, który nie może się doczekać, jak być dorosłe.
To brzmi jak już... To już...
Tak samo od pięciu lat mówisz, że ty już masz chyba z osiemdziesiąt lat, więc ty byś chciał już być dorosły, bo już masz może dość bycia w takim średnim, młodym wieku.
Drodzy Państwo, dziś, jak zapowiedzieliśmy we wczorajszym odcinku, będziemy...
O, ja się boję wchodzić.
Słuchajcie, Włodek nie wie, ja też nie wiem i wy też nie wiecie.
Nie wiem.
Ale w zeszłym tygodniu założyliśmy mail murem za L S-em. Szliśmy oczywiście tutaj za linią programową T V P Info, które wymyśliło adres mailowy, gdzie i linię telefoniczną, gdzie można się zgłaszać, żeby bronić wolności słowa w T V P.
Halo?
Więc my założyliśmy mail i zobaczymy zaraz, co napisaliście w obronie lekkostronniczego, w obronie wolności słowa. Ile maili? dziewięćdziesiąt siedem maili, drodzy Państwo.
Że pięćset.
Pierwszy mail od Juliusza. Dziękujemy, Juliuszu.
Dzięki.
Dziękujemy za głosy wsparcia.
Dziękujemy.
Przenieśmy się do kolejnego maila.
<laughs>
Karolina napisała wiadomość do nas. Dzień dobry, wspieram, pozdrawiam. Karolino, dziękujemy za pozdrowienia i również pozdrawiamy.
Dziękuję. Również po cie, ciebie pozdrawiamy.
Brawo, brawo, bravissimo.
Jesteśmy jednością. Całym sercem.
Ale to Agnieszka pisze. I w ogóle flaga Monako?
Agnieszka pisze. Jest flaga. Um, całym sercem dziękuję za lata trudnych
Polska.
Tak.
trudów związanych z przekazywaniem różnych tematów.
Durów.
Trudnych trudów? Dużych durów?
Dużych, dużych.
Ola, jesteś z nami?
Oczywiście, jak najbardziej.
Oglądałem, na sekundę tylko przerwę, bo to się łączy.
No śmiało, śmiało, nie przerywaj sobie.
Byłem wczoraj w kinie na The Killers of the Flower Moon.
W kinie. W kinie?
W kinie na nową Scorsese, tak.
A, bo to jest tylko w kinie.
A jest tam taka scena, gdzie właśnie le- postać grana przez Leonardo DiCaprio jest pytana przez Roberta De Niro, czy dużo czyta, nie?
Dzień dobry.
A DiCaprio, którego gra tam takiego trochę młotka, tak hmm? Mówi, nie no, umiem czytać. <laughs> I ja mu daję książkę. Poczytaj to, to się dowiesz o tym plemieniu.
I on nie umie czytać.
Nie, umie czytać, ale czyta tak.
Aha.
Ale czyta jest tak, że, że palcem idzie potem. To może, może by ci to pomogło. No.
Nie wiesz, jak niektórzy robili ołówek, przedstawiali do linijki, pamiętasz?
Linijkę.
Tak.
Albo palcem, albo linijkę. Ale przecież od razu pani chodziła wtedy i mówiła, no jak ty czytasz? Bez palca. Więc możesz czytać jak Di- Di- czytaj jak DiCaprio w filmie, to będzie...
Dzięki wam, ale ja... Ja nie wiem dlaczego, ja się po prostu nie staram. Gdybym się postarał, to było...
To postaraj się.
No to tak. Dzięki wam czuję się doinformowaną jednostką, obywatelem świata. Zawsze z wami i przed wami.
Agnieszko, bardzo ładnie.
Brawo, duże brawo.
Bardzo ładne, mi podoba, podoba mi się zawsze.
Ej stary, jeżeli oni do T V P dostają takie maile, to ja się nie dziwię, że oni się lepiej czują.
Niech L S zawsze będzie z wami i duchem twoim.
I twoim duchem też.
A w ogóle Igor coś takiego ostatnio mówił. Jechaliśmy do znajomych grać w grę na Switchu.
Mhm, mhm.
Chciałbym zagrać w trzy osoby. Ojciec, Syn i Święty Bóg. O, śmieszne.
Jest taka gra na Switcha?
Kamil pisze, wspieram.
Dziękujemy, Kamil.
Dziękujemy serdecznie, Kamil, za twoje wsparcie. Jest nieocenione.
Bardzo dziękujemy za to wsparcie. Załóżmy jakiś taki numer konta, że coś.
I żeby pokazywać w trakcie trwania ten numer konta.
Cały czas.
Tak?
Ostatnio, ostatnio...
I żeby go nie było w opisie, tylko po prostu wyświetlony na ekranie. Ten...
Tak, ostatnio ojciec Rydzyk powiedział, że jest bardzo słaba sytuacja Radia Maryja właśnie, że potrzebują pięciu milionów miesięcznie i sześćdziesięciu milionów rocznie i czy nie dają rady i żeby wpłacać.
Te. No to nie mało. No to dużo.
I jaki jest koszt miesięczny utrzymania L S? No myślę, że z milion? No dobra, pół. No przy montażyści bardzo dużo.
Dużo biorą.
Dużych, dużych, przepraszam.
Serwery, komputery, prąd, mikrofony.
Serwery, komputery, na które mikrofony.
To nie są tanie rzeczy.
No tak z pół miliona miesięcznie to by...
<laughs> To by, to by było. Ale podał numer konta, że narzeka?
Jak to dobrze. Pragnę wspomóc. Baton jest wielki. Stary, pragnę wspomóc. To, to mi się podoba. Pragnę wspomóc.
To mi się podoba. O to chodzi.
To ja pragnę wspomóc.
Pragniesz.
Pragnę. Stary, mogę sobie... Wy... Czemu ja tego nie nagrywam?
No właśnie nie wiem.
Weź nagraj. Pragnę wspomóc.
Dobrze. Pragniesz wspomóc?
Tak? Teraz możesz wybrać. Czy Radio Maryja, czy Telewizja Trwam? Ja Trwam, bo byliśmy tam.
No, trudno. Oj, trudne, trudne, trudne się wylosowało, dobra.
Byliśmy. Wow.
Euro.
W dolarach.
No dobra, no to w P R L. Jaką kwotą, Karol, chcesz wspomóc?
Ojciec Rydzyk mówi, że potrzebują miesięcznie pięć milionów miesięcznie, stary.
Ale... No dobra, ale powiedział pewnie też, że każda złotówka się liczy. Ale ja przelałem.
Pomyślcie też o...
Jakbyśmy, <clears throat> jak myśmy...
Tak właśnie, ty przelewałeś na te...
Pięć dych chyba wtedy przelałem.
To nie, to git. To jesteśmy kryci.
Okej. Bardzo serdecznie pragnę podziękować za wasz rzetelny kanał YouTube'owy, który zawsze podaje jedyne, prawdziwe informacje.
Bardzo prosimy.
Bardzo dziękujemy.
Je... Bardzo dziękujemy.
Nie dajcie się stłamsić i nie pozwólcie sobie mówić, że przekazujecie niesprawdzone informacje.
Nigdy.
My nie... My...
My podajemy sprawdzone informacje.
Sprawdzone. Dzień dobry, szanowni panowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję za waszą obecność w internecie. Jesteście zupełnie nie...
Bardzo prosimy.
niewiarygodnym źródłem informacji. Pomija, pomijamy.
Nie, ty pokaż mi ten mail.
Usuń tutaj.
Daj, zablokuj. O, możesz zablokować tutaj. Tutaj zablokuj. No to już tak, już nie będzie miała możliwości.
Okej.
Są żarty. Jan pisze tak. Z całego serca chciałbym wyrazić najgłębsze wyrazy solidarności z waszym formatem. Niewątpliwie jesteście przedmurzem polskiego dziennikarstwa. W momencie tylu beznadziejnych, bezwartościowych treści wy dajecie nam, niezmiernie wdzięcznym za wasze niezwykłe dokonania i dozgonnie oddanym waszemu nieocenionemu wkładowi w nasze życie. Wszyscy natomiast wiemy, że stoimy przed niełatwym wyzwaniem. Przeciwko wam wystąpił spisek. Spisek tych, których boli prawdziwe dziennikarstwo.
Dobrze mówi.
Dobrze mówi.
Dobrze gada.
Wszyscy zauważyli wasze spadki wyświetleń pod filmami.
Hej, ja nie zauważyłem.
Hej. Cicho. Cicho! Wszyscy racjonalni zaczęli sądzić, że jest to skutek tego samego formatu od dziesięciu lat. Nie od dziesięciu, tylko od trzynastu. Tego, że już nie jesteście młodzi i śmieszni, nikogo nie obchodzą Robczyce.
To pewnie coś znaczy, ale nie wiem co.
Lecz prawdziwych widzów nikt nie oszuka.
Jest inaczej.
I wy nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. Ja doceniam ten mail, bo to jest prawda w gruncie rzeczy.
Ja... Dostaliśmy przepis na naleśniki, no to też.
No okej, dzięki.
<laughs> Dzięki.
Ale mi się naprawdę spodobał ten pomysł. Ja myślę, że nasz program mógłby zyskać dużo na tym, żebyśmy, jakby, gdybyśmy wprowadzili dedykowany numer konta do wpłat i byłoby to, byłoby to, byłoby to dużo bardziej spójne z L S-em niż Patronite.
No. Gdyby. <laughs> I pragnę wesprzeć. No to się już nazywa, to może na przykład... Co robisz?
No co to Piotrka już czeka?
Okej.
Halo?
No cześć, Włodek.
Od razu powiem, że jesteś w Lekkostronniczym, trochę jak w programie taki Mamy Cię, e, chociaż tam, <laughs> chociaż tam, tam mówili na końcu.
Cześć, cześć Piotrek.
Cześć.
Chciałem skonsultować na szybko z tobą taką sprawę, szybko podatkową, bo nie mamy tutaj pewności przekonania. Gdybyśmy chcieli zrobić tak, że na ekranie wyświetlałby się numer konta do wpłat darowizn dla lekkostronniczych.
Tak jak na przykład w telewizji Trwam albo w Radiu Maryja.
Tak, te, tak, że wiesz, że wspieram, no nie? Przelewam, żebyście mogli dalej swoją misję kontynuować.
Tak.
To to jest potem jak to jest rozliczane, Piotr?
Dla osób niespokrewnionych też jest możliwość zwolnienia z opodatkowania, a od darowizny nie będziecie płacić, chyba że otrzymacie bardzo wysokie darowizny, czego wam oczywiście życzę.
pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote nieopodatkowanej, tak?
Nieopodatkowane od jednej osoby.
A od, jed- a od jednej osoby.
Rocznie.
Czyli
Czyli jeśli każdy by wpłacił po pięć złotych, po dziesięć złotych i by było tego łącznie na przykład sto milionów, to i tak nie zapłacimy podatków?
No tak, no bo otrzymacie darowiznę.
No to super! Dzięki wielkie, Piotr, za konsultację.
Dziękujemy bardzo, Piotrze. Jak dobrze jest Piotrek. Mówiąc o pieniądzach i o więzieniu, Michał Wiśniewski <laughs> w ogóle nie związane ze sobą tematy.
No.
A Michał Wiśniewski może trafić do więzienia.
Ja widziałem to wideo. Ja może trafić, może nie trafić, cholera wie.
Może. Na półtora roku.
Nie myślę, że nie trafi. Gdyby jednak trafił, sam na swoim własnym oświadczeniu na schodach powiedział, że z godnością pójdzie na odsiadkę. Jeśli by trzeba było, ale wiadomo, że lepiej było, gdyby nie trzeba było, no bo ma rodzinę. No i on tam mówi, że rozumiem, że potrzebna była twarz dla afery Skok, więc, więc proszę bardzo, chcieliście twarz, no to macie twarz.
Mhm. Mhm. Tak?
Tak powiedział.
Trzeba twarzy skoku? No tak, bo byłeś twarzą skoków.
Proszę o film!
Ja tego nie wiedziałem.
Aha.
Nie zawsze co dobre jest dobre, a czerwone nie zawsze jest złe. Czasem ktoś tak zwyczajnie po ludzku poda rękę, znajdzie rozwiązanie.
Za nie!
Dlatego dzień za dniem śpiewam wam miłość.
Dlatego dzień za dniem śpiewam wam miłość. Dla mnie e, ta zbitka, Skok Wołomin, to jest najbardziej shady nazwa, jeżeli chodzi o instytucję finansową.
Bo to było oficjalne logo.
Skok Wołomin, nie? Jakby gorszy byłby tylko skok Pruszków
Kurczak.
<laughs> i skok Magdalenka. No stary, skok Wołomin.
Ale nikt nie zwrócił.
Przychodzi, jestem taki, no mówią o nim kiełbasa, ale ma na imię Szymek.
Jest przyzwoity, fajny chłopak.
Znaczy twoja gotówka jest tam bezpieczna. Ale on nie za to, ale on nie poszedł, wyrok nie jest oczywiście za reklamę.
Ja mam. Ja wiem, on poszedł za jakieś dwa i osiem miliona, które niby tam miało coś tam się...
Tak. Wyłudzić.
Ale no powiem tak, jakbym tam miał gdzieś ulokować swoje pieniądze i bym takie logo zobaczył, to nie wiem, czy bym skorzystał.
Tylko chciałem wyprostować jedną rzecz, bo to jest ważne, żeby była jasność. Pan Michał Wiśniewski, jest wobec niego toczone postępowanie i broń Boże, broń Boże, wyrok jest nieprawomocny i pan Michał Wiśniewski się będzie od tego odwoływał, żeby była jasność.
Wyrok jest nieprawomocny.
My sobie robimy tylko trochę jaja, bo skok się nazywa Wołomin, a pan Michał Wiśniewski wziął udział w reklamie.
Też bym się odwołał. Mhm.
Chciałem, żeby to była Pełna, perfekcyjna jasność co do tego, co my tutaj komentujemy. A jak było naprawdę, skąd możemy wiedzieć? Jesteśmy tylko L S-em.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
No właśnie nie wiem.
Ja też nie wiem. Ja też nie wiem.
Ja też nie wiem.
Ja jestem otwarty na sytuację, bardzo jestem otwarty na sytuację, że pan Michał wyjdzie z tego obronną ręką i się okaże, no, jestem bardzo otwarty.
O, o. A ja, ale ja był git.
Pożyjemy, zobaczymy.
A chcesz na koniec, chcesz na, na koniec, na koniec.
No, na koniec. Na dobitkę.
No dobitkę.
Lekko stronniczy rozchodniaczek.
Ciekawe, czy pamiętasz tą reklamę.
A, no, no.
Bo chciałem, żebyś poczuł taki powiew luksusu, który możesz mieć w swoim domu.
Arturze, może bym coś
Słucham, proszę pani.
Coś zjadła?
zjadła?
Czy kupić coś po drodze?
Mm, sama nie wiem.
Hmm, sama nie wiem. Tak naprawdę nie jestem głodna.
Tak naprawdę nie jestem głodna.
No.
Mam tylko ochotę na coś pysznego.
Mam to na coś...
Rozumiem, proszę pani.
Rozumiem.
Właściwie powinniśmy mieć w samochodzie Ferrero Rocher.
Ferrero Rocher.
Pozwoliłem sobie zadbać o to, proszę.
Pamiętam! Pamiętasz? Jak się k***a na tarce, stary?
Pamiętam! O, ale zjadł.
Jak?
O, świetnie, Artur.
Świetnie, Arturze, jak zawsze myślisz o wszystkim.
O, ale Artur jest dobrym pracownikiem.
Ale jak w latach dziewięćdziesiątych nam zakorzeniono w mózgach, że Ferrero Rocher to jest luksus, nie?
O.
Że Ferrero...
No nie jest?
No, czekoladka.
Przecież to było drogie. O, dro- zwykła czekolada. Wiesz, jakie to było drogie?
Zwykła pralinka. Ale chodziło o to, że zawsze to się dawało tylko w prezencie, że nie mogłeś sobie tego kupić.
Ty. Ja my tego nigdy nie dostaliśmy w prezencie.
Dokładnie. Co? Że co?
My tego nigdy nie dostaliśmy w prezencie. Ja nie wiem, jaki ty miałeś. No stary, Ferrero Rocher!
Od cioci nie dostałeś nigdy Ferrero Rocher na święta?
Nie, to się dostawało, bombonierka. Taka, wiesz, taka z wiśniami, takie, wiesz.
No wiem.
No i to było niedobre. I dzieciom to nie smakowało, ja musiałem to potem jeść.
O, takie.
Nie, też nie, gorsze.
Złota wieść też. <laughs>
<laughs>
Pod kamieniem.
Kurczak.
Nie dostałeś naprawdę nigdy Ferrero Rocher?
Nie. Dopiero w, doros- dopiero w dorosłym życiu.
Nie, to Ferrero Rocher ci muszę kupić.
Niedobre te były te bombonierki. One były takie dla dorosłych. Właśnie połowa z nich była z alkoholem.
Z alkoholem. O, to, to były niedobre, to fakt.
I dla dzieci to było niedobre ten alkohol.
Ale właśnie, ja co, powiem ci, te, dlaczego dawniej były bombonierki z alkoholem? To było takie dziwne, że masz czekoladę i w środku masz trochę alkoholu. Sobie potem myślałem po latach o tym, to był taki sposób dla takich, wiesz, babci i cioci, że tak on, no ja nie piję, ja nie, nie, ja nie piję alkoholu, ale tak.
No. Na języczek. No, no na języczek.
I tak wiesz, dziesięć tych bombonierek i lekka, i lekka, i lekka.
Nie, to nie jest na tyle, żeby mieć lekką.
A właśnie ja sobie myślę, że babcie takie są. Że babcie tak, że ja nie, ale tak troszkę tak, uuu, humorek lepszy. <laughs> Tam zaszumiało.
<laughs> Kurde, le leciutko się czuję.
No. <laughs> Coś tam zaszumiało. Bez kitu, bo to było niedobre. To było nie, obiektywnie niedobre.
To było niedobre, ale dla dzieci, dla dzieci to było niedobre. Może dla nich to było dobre.
Ja nie, ja pamiętam, że kiedyś mi się zdarzyło spróbować to po latach i dalej niedobre. To jest, wiesz, czekolada z wódą. <laughs> Sensu.
A ja nie wiem, czy to nie ma tylko posmaku, że to nie ma tam...
Nie.
Nie.
To ma alkohol?
Był alkohol. Moim zdaniem to było dla babci. Tak, uhuhu. Czyli Ferrero Rocher muszę ci kupić. Muszę sobie zapisać.
Ale kurde, ale to...
Remind me to buy a Ferrero Rocher this Monday.
Ferrero. Ferrero.
Correcto. Ferrero Ferrero.
Ferrero.
A przynajmniej dobrze usłyszała i dobrze zapisała. Do you wanna buy a Ferrari?
Ferrari.
<laughs> Dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, kochani. Ferrero Rocher sobie kupcie, zróbcie sobie prezent.
O.
Kupcie sobie Ferrero Rocher.
Nie.
Nie, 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 nie.
W żadnym wypadku.
Tak, no nie, właśnie o to chodzi, że to się zawsze kupowało komuś, a nigdy sobie.
No, no.
Zróbcie sobie prezent, kupcie sobie Ferrero Rocher do L S-a.
Sobie prezent.
Idealne. A tymczasem trzymajcie się lekko.
I bądźcie stronniczy.
Do widzenia.
A.
Sayonara.
Sayonara.